Frania, masz...
Siema, z tej strony Piko za Pikuś, Apokalipsa, Grzanek, nowy Franio Ninja i prezencik. Dzisiaj będziemy grali na snapshocie Infinite. Nasz, mamy challenge, że żyjemy tylko na tym, co znajdziemy w środku.
Mam przygotowane podstawowe itemy.
Oczywiście...
I pierwsze co, bierzemy jakąś książeczkę.
I wrzucamy ją do portalu.
Jak ją nazywamy pierwszą?
Nie wiem, ja moją nazwę... N O O B.
Ej, po kolei zwrócamy. Najpierw ty, później ja, później kto chce.
I wchodzimy do portalu noob, wszyscy do mnie. Pyk.
Dobra, wchodzimy do portalu noob. Słaby ten <laughs> portal.
Wygląda jak sraka, ale więc to.
Franiu, zapraszamy, szybko!
No to noobski, chodź.
O Boże!
O Boże, to jest serio noob.
Ile Endermanów, wygląda jak gówno.
Tęcza i ciemność, Boże!
Olek wygląda jak gówno, jest jakiś kolorowy.
Ale nie mów! Bo to mamy family friendly miał być, już nie będzie. Dobra.
Dobra.
Ale co ty odwalasz?
I no ten wymiar... W tym...
Ale nie to, bo się zagubimy w tych wymiarach.
A no, nie no, piękny portal. <laughs>
Chodź, <laughs> geniusze.
Dobra. Wszyscy wracamy, bo ten, na tym portalu...
Wiem, że jestem najlepszy w budowaniu portali.
Ej, teraz ja, jak nazwać? Jak nazwać?
W tym wymiarze...
Nazwać ej, ej, ekipa P P G.
Dobra.
Ekipa
E, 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 ekipa P P F, bo już jest. Nowy.
P P G i Franio.
P P G F.
Y
I Franio. Dobra, ekipa P P G i Franio. Ciekawe, co to będzie. O, fajny żółty portal, wchodzimy.
Żółty pyk. Ja nie mogę się doczekać zielonego portalu, widzowie.
O! P ekipa P P G jest najlepsza!
Diamenty wszystko!
<laughs>
No widzowie, widzicie? Jeśli też chcecie być ekipą P P G, zostawcie łapkę w górę.
Widzicie ekipę P P G? Zasubskrybujcie kanał. A będziecie też mieli tyle diaksów.
Ej! Ej, chłopacy, zobaczcie, co tam jest! Portale! Ale laguje w tym wymiarze.
No.
Dlatego, bo tu wszędzie są diaksy.
Ej, nowa jakaś...
Ej, mi mega ladzi.
Ale mam lagi!
To jest powalony wymiar, wy nie widzicie, co tam jest.
Ej, ale tam jest jakaś struktura!
Ej, każdy ma takie lagi?
No.
Tam są jakieś nowe struktury! Mi też ścięło.
No i też chciało.
Boże!
Ej, widzowie, ono chyba wywali.
Ale...
Nie no, ja, ja jako jedyny chyba chodzę.
No chyba chodzi już.
Nie. O, ja też chodzę. Dobra, my mamy najlepsze komputery.
Hm. Ale jak widzicie, jeżeli chcecie dołączyć do ekipy P P G, czyli...
No nie zlagowało totalnie, czekajcie, ja wychodzę.
Mogę chodzić, mogę chodzić.
Ja pewnie trzy F P S-y.
Ja nie wiem. A ile ma Franek?
Mnie też ścięło, dobra.
Ej, wychodzimy z tego wymiaru, bo to jest zlagowane.
Jest zbyt ścięty wymiar.
Ale wrócimy tak, będziemy mieć drewno i żelazo.
Może z- ogarnijmy się trochę w podstawowym wymiarze, to a nie najpierw lagujemy sobie komputery.
Ale chodźcie, to musimy znaleźć... To szkoda, jak się nazwał twój pierwszy wymiar? Hmm, jak by nazwać wymiar pierwszy?
Ty, a ty. Kat. Weźmy... Weźmy wymiar kat.
O Boże.
Ej, powiem...
Boże, nie klikaj, nie klikaj, bo cię wywali. Nie klikaj.
Widzowie! Dobra.
A ja wychodzę, ja wychodzę.
Ej, nie mogę w ogóle się ruszyć. Nie?
E, przerąbane.
Musicie wyjść. Dobra, wyszłem! Oj, nie laguje od razu, wolność.
A, ja nie mogę kliknąć back.
A ja, ja mam tak ścięte.
Dobra, i teraz Frania Ninja damy książkę.
Ja nie mogę kliknąć back to the game.
Frania Ninja!
Dobra, muszę...
Proszę.
Muszę zamknąć program, bo...
Nazwij nowy świat, jak chcesz. No nazwać coś tam i, wtedy, i to wrzucić w portal jakiś.
Nazwać jak chcesz.
Dobra, widzowie.
I wrzucić w nieużyty...
Bo mi w ogóle Minecrafta wydupcyło X D. Problem techniczny, bo...
Jak nazwałeś?
Zlagowa... Widzowie, mi ścięło tak, że nie mogę się ruszyć.
Zaraz dołączę, tylko najgorzej, że jestem w tym wymiarze.
Wasz ulubiony youtuber
O nie.
ma super ścięcie.
Ale ścina w tym wymiarze. Trzeba tam pójść pozbierać diamenty i stamtąd idziemy już.
Czy jak zdobędziemy drewno i żelazo, to tam wracamy. Oj.
Właśnie to jest ten problem.
O!
Trzeba...
O!
Ej, weź nazwijcie ten portal food.
Ej! Ej! Nie laguje mi aż tak. Nie aż...
Jedzenie.
Nazwijmy portal food. Dobra, już ci daję kolejny ten. Nazwijmy.
Kurna, zlagowało mnie.
Jak?
O.
O nie. Dobra, jestem w tym...
Boję się tego nienazwanego portalu, ale...
Grane w ogóle jest.
No ja próbuję tam dobiec.
Dołączamy. Ciekawe, co się stanie. Jezu Chryste, co to jest? Co ty wpisałeś? O! Jedzenie mamy!
Ej, gdzie wy jesteście?
Drewno!
Właśnie wchodzę do was.
No fajnie, zaczyna mi się ten.
O.
Portal o nazwie ekipa P G
Ej, czekaj, ale tu chyba jest drewno. Chyba jest drewno.
No jest!
Ej, robimy sobie itemki.
Ale tu są drewniane i ty.
Ej, tu przynajmniej nie laguje.
Czekajcie, muszę do was dotrzeć.
I właśnie w tym wymiarze nie.
Ej, mamy drewno do końca życia.
Ej, a jestem dalej w tym diaksowy.
Dużo? Średnio na jeża.
No ale się nie dzieje, bo za bardzo się dzieje w niebie. To są jakieś piaski i tak dalej.
Nie zlagowało znowu świat świata.
Ej, a na ziemi świat nocz.
Dobra.
No pewnie będą refy. Nocy.
To było zbyt off.
Nazwijmy jakiś świat, załóżmy gówno, nie wiem.
A shed! Shed nazwijmy. Ja nazywam shed, ok?
Czekajcie, bo ja jestem w tym diaksowym upośledzeńcem.
Bo to Anglicy robili. Ej, ej, wrzucamy gdzieś shita?
W ogóle żelazo ścięło w tym diaksowym, nie?
Ej, chodźcie, wrzucamy tak zwane, nie będę mówił co.
Ja to mogę zrobić.
Ej, chodź, wrzucam to.
Dobra.
O, co to za portal shit? Ej, to jest dosłownie jakiś gówno ten portal.
Chodź, Franio.
On jest popsuty.
Przygotujcie broń.
Ej, to jest gówno.
Dobra, to wygląda jak gówno.
Ehe, to jest zgo...
To jest taka mesa popsuta, no.
Messa, no.
Patyki zbierać!
Terakota, to jest messa.
Ej, jakiś nowy odcień terakoty to chyba jest.
No.
No, tu jest duże F P S. Ja mam dwieście.
Ej, no ja mam tutaj, mi w ogóle nie ladży.
<laughs> Jestem w tamtym portalu. Nie wiem, co mi się stało w ogóle.
Zamknij program.
Nie wiem.
No. A dosłownie, bo to jest takie zadupie i tutaj nic nie ma, dlatego nie można nic ci obniżać F P S-ów.
A ja się czuję trochę jak w Ricku i Mortim, a ty?
Ej, to jest woda, to jest woda.
Ej, to jest Rick i Morty normalnie, mam wrażenie.
Ej, jo, my jesteśmy takim Rick i Morty, sobie podróżujemy między wymiary, wymiarami.
I przeżywamy przygody, ale jeszcze przygód żadnych z mobami nie było, ale pewnie będą. Bo wiesz, że na...
Jak macie drewno, idźcie rozwalać endermany, będziecie mieli perły.
Właśnie, wracajmy do tamtych światów.
Łódki. Ej, idziemy do świata, w którym są endermany i co jest, zdobędziemy perły. A potem idziemy do zwykłego, ogarniamy jakieś żelazo i idziemy po te diamenty w ogóle.
A właśnie, musimy, właśnie, musimy... Ej, wpuścimy iron, bo musimy zdobyć żelazo. Bez żelaza... Dopóki, jak będziemy mieć żelazo, to mamy wszystko.
Chodźcie.
Mamy diaksowy set.
Ale, ale to, ja myślałam, że to jest gówno, ale to nie było takie gówno. Znaczy to było, ale, bo, znaczy ten portal wyglądał jak... Ej, chłopacy, stać mi na zrobienie łódki. Macie craftinga?
E, no, już robię.
To ja tobie wyrzucę łódkę. Ok, bo ty najbardziej umiesz zabijać. Przynajmniej jak nagrywaliśmy serię, to ty najlepiej zabijałeś.
Franiek.
Ok.
Ja też mam.
Proszę prezent.
Dobra, a w którym były endermany?
Dobra, to wchodź do nuba, do nuba, do nuba.
To jest nóż?
To chyba tak.
Mhm.
Chyba ten, nie wiem.
Oby to nie był Daimo! O nie. To Ender.
Tak.
Dobra, tak.
I dałem łódkę.
Duży, też mi laguje trochę. Dobra, już jednego endermana wysadziliśmy, nawalamy.
Leży.
Kolejnego łap.
Nie laguje akurat. Mam dwieście F P S.
Pikuś, ty masz łódkę.
A, to ja mam łódkę.
Ej, każdy niech sobie zrobi łódkę i każdy będzie osobnego nawalał dalej.
A właśnie, chłopacy, przecież... O kurde, jeżeli będziemy mieli en- dużo enderpearl, przecież w tamtym w jakimś świecie były te wejścia do tego nowego do portalu. Do tych portalów endowych, gdzie są diaksy.
Dobra, ej, zabijamy i potrzebujemy każdą perełkę dla jednej osoby.
Pamiętacie? Ej, chłopacy, były te, pamiętacie co było?
Postaw łódkę, postaw łódkę.
Chłopacy, jak to się nazywa?
O, no nam też już nie wpadło. Reszta. Kurde, ścięło mi.
I też.
Ja też. Grzanka.
Osoby, które stworzyły serwer.
No to grane, ty się przesuń jak najdalej Wi-Fi, jak najbliżej znaczy.
Grzanka wpływa na cały serwer, nie?
Bo jestem najdalej Wi-Fi.
No bo on stoi jak najdalej od Wi-Fi może.
Grzanek tam stoi najdalej od Wi-Fi jak może. Się dziwi, że serwer ma lagi, nie?
Ja nie chcę, bo mi, bo mnie mi to parzy kolano.
No
A to tam kolana, co tam kolana? W Minecrafcie płoniesz cały w lawie i przecież...
Ja pierdolę. Nie.
O Jezu!
Ej, są też z endu!
Cztery i pół serduszka mam, gdzie jesteście?
E,
A uciekam.
czemu prawie zginąłeś?
Nie wiem, bo mi tak lagnęło, że nagle się pojawiłem umierając.
Mam perełkę, chłopacy, idę do tego świata prosa. Wchodzę do... Mam dwie perełki, Franio, chodź, idziemy do tego świata pro.
Bo mam jednego Endermana, a drugiego tego perła. Jezu, ja chyba mieć pecha. Dobra, już idę, bo tutaj wylatuje.
Dobra, musimy trzy perełki zdobyć, bo jeszcze dla Pikusia.
Ej, a może to nie był lag naszych kompów, tylko to był lag serwera. Może jestem właścicielem serwera, to mam największy lag.
O, jest perełka.
Dobra, to ja mam swoją.
Smutne. Jest taka szansa, nie?
Dobra, Pikuś, mam dla ciebie perełkę i idziemy do tego M C T.
To chodź, który to był?
Ja więc to jest smutne najprawdopodobniej, że jak ja jestem...
To był ten? To był ten, czy który to był?
E, gdzie ty jesteś, Franek?
Ja tutaj jestem gotowa. To był ten, ten, to był ten.
Dobra.
Tak, był niebieski, dobra. Dobra, tu jest, tu jest, tu jest, wchodzimy. Dajcie perełkę, Pikuś.
Ok.
Ej, ale to, to można było o wiele lepiej Można było klapę.
Ej, jestem... Pikusia mi lagnęło, wszystkich lagnęło. A, trzydzieści F P S mam.
No i mnie to też lagnęło.
Dobra, czekajcie, trzeba tu dojść.
No, ja mam trzydzieści F P S.
A ja mam enderpereły.
Ej, Maciek, patrz, co mi się stało.
Ej, mam trapdorem wejść? Ej, tu drewno jest wszędzie.
Dobra, rzucam perełkę, pyk.
Ej, tu wszędzie drewno jest.
Kurde.
Wywaliło mnie.
Wywaliło mnie.
Też też.
To został Franio.
Jak będzie nas tak wydupcać, nie?
Nie, no wywaliło mnie, no jaki spam.
Bo Grzanek ma taki zarąbisty ten internet. Chyba mój serwer.
Bo Grzanek powinien być ty być tam i patrzeć sobie kolana, nie?
To chyba mój serwer.
Co stworzył ten serwer?
Bo ja też nie mogę dołączyć.
Grzanek.
Grzanek, a on ma najgorszy internet.
W Polsce. A czy ja mam najgorszy?
A czy wiesz, co jest najgorsze? Że my mamy najgorszy, bo jesteśmy w miejscu, w którym jest najgorszy internet w Polsce.
Pikuś. No.
Więc trochę przerąbane. Ale tak serio.
Szyfrowanie. No proszę.
Pojedziemy sobie...
Działaj. Szyfrowanie mam.
No ja też, kurde, ale to jest trochę powalona wersja i jeszcze...
Ja mam inclipping.
Znaczy, bo to wersja tak trochę laguje, ale...
No ale właśnie nie dziwię, jak oni przygotowali taką wersję, jedną wersję i prima aprilisową.
Czekajcie, zresetuję serwer. Trzeba resetować serwer. Dobra, Pikuś, zakończ odcinek, powiedz.
Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobał. Pierwszy wymiar jest zwiedzony. Do zobaczenia w następnym. Cześć!